Witam w kolejnym odcinku podcastu Zdrowy punkt widzenia. Dzisiaj ze mną
Kuba Łaszcz, fizjoterapeuta i trener.
z Kubą znamy się na co dzień, bo Kuba przyjmuje nas w klinice w Health Poincie i z Kubą chciałbym dzisiaj porozmawiać o ważnym temacie, o tym, jak zadbać o zdrowie kręgosłupa piersiowego, klatki piersiowej. Wielu pacjentów trafia do gabinetu z problemami w tej okolicy. No i właśnie, Kuba, pytanie do ciebie na starcie. Kogo ten problem dotyczy najbardziej? Jak z twojego doświadczenia wygląda typowy pacjent, który może cierpieć na dolegliwości odcinka piersiowego kręgosłupa?
Mhm. No do nas zazwyczaj tutaj do Health Pointu trafiają ludzie, którzy pracują biurowo, dużo siedzą, dużo pracują przy komputerze i to oni zazwyczaj do nas witają. Najczęściej, jeżeli sobie ich testujemy, no to jest problem z rotacjami, z wyprostem. Często ten wyprost jest po prostu bólowy, no ale te rotacje są takim elementem, który cały czas się powtarza, nie? Rotacje w kręgosłupie czy rotacje w biodrach to są dwa najczęstsze aspekty, które widzimy u pacjentów, którzy przychodzą do nas z jakimś tam bólem, ciągnięciem czy, czy sztywnością, więc przede wszystkim taką pierwszą grupą będą osoby dużo, dużo siedzące i dużo pracujące przy komputerze. A druga grupa to osoby aktywne i tutaj w szczególności można wymienić osoby, które dużo tej, tego kręgosłupa używają, czyli wszelkie sporty uderzane, wszelkie sporty walki, no bo tam jest, tam jest dużo tej rotacji potrzebne i przede wszystkim skoro wyprowadzamy uderzenie przez kończyny górne, przez ręce, no to ten tułów tutaj musi dużo z siebie dawać, żeby to ustabilizować, nie?
Okej.
Bo jeżeli chcemy mieć dużą moc na obwodzie, no to jak najbardziej ten tułów musi być stabilny, więc oni mogą mieć z tym problemy bólowe, czasami związane właśnie z brakiem ruchomości, a czasami po prostu z tym, że ten tułów jest jeszcze za słaby na to, żeby, żeby na takim poziomie gdzieś tam sobie trenować. Poza tym będą to kolarze, no bo przez długi czas pozycja mocno zgięciowa, więc jeżeli ktoś nie jest dostosowany ogólnie do jeżdżenia na rowerze, to nie muszą być nawet kolarze, którzy zawodowo to robią, nie?
Okej. Pozycja.
Jeżeli sobie nie trenujesz, teraz się zaczyna okres zimniejszy, więc jeżeli nie będziesz jeździł na rowerze przez jesień i przez zimę i w marcu wsiądziesz na rower, no to prawdopodobnie po trzydziestu czy czterdziestu kilometrach zacznie ci ten kręgosłup boleć, nie?
Tak. No, to jest takie istotne, bo faktycznie w gabinecie często miewam kolarzy amatorów w takim sensie, że pacjenci, chcąc zadbać o swoją aktywność, wybierają właśnie tą formę aktywności.
I często to są no, duże kilometraże, nie? I, i, i w momencie, kiedy pojawia się to często, to faktycznie te przeciążenia mogą się pojawiać i ci pacjenci trafiają do gabinetu. Tak jak wspomniałeś, ograniczony wyprost. Myślę, że często takim objawem, który będzie się u tych pacjentów pojawiał, to ból gdzieś tam przy próbie zaczerpnięcia głębszego oddechu. To jest to ograniczenie wyprostu, o którym powiedziałeś, więc warto na to zwrócić uwagę. Ale dlaczego jeszcze? Oprócz tego aspektu oddechowego, powiedzmy aspektu związanego z podejmowaną aktywnością, dlaczego ruchomość w tym odcinku piersiowym jest taka, taka ważna?
Mhm. No, ruchomość jest w tym odcinku ważna przede wszystkim dlatego, że łączy się z wieloma pobocznymi stawami czy obszarami i bezpośrednio to jest nasze takie anatomiczne rozróżnienie na kręgosłup piersiowy, lędźwiowy, szyjny, no ale tak naprawdę to jest jedna fizycznie struktura, tylko sobie dla, w ramach książek to, to rozróżniamy. Więc jeżeli będziemy mieli problemy z kręgosłupem piersiowym, no to bardzo często zaraz zacznie nas boleć lędźwiowy czy szyjny. I to też jest kolejna rzecz, którą często widać, no nie? Czyli masz duże zgięcie w kręgosłupie piersiowym, ale lędźwiowy jest często, jak to mówimy, zabetonowany, nie?
Mhm.
On jest taki sztywny, nie chce się zginać, no bo tu mamy to zgięcie, tu nie mamy, wszystko gdzieś tam zaczyna się
Czyli funkcjonuje to jako jeden system, nie da się tego podzielić.
jeden system, nie? I wszystko zaczyna się wyrównywać, za to szyja często jest mocno gdzieś tam w zgięciu schowana, więc równie dobrze pracując sobie z kręgosłupem piersiowym możemy poprawić funkcjonowanie kręgosłupa lędźwiowego, czy zmniejszyć po prostu jakiś tam ból, jakiś dyskomfort w tych okolicach. No poza tym, tak jak już wspomniałem, z tej okolicy wychodzą nasze ramiona i ręce, więc każde ograniczenie ruchomości w tej okolicy będzie przekładało się szczególnie na te podnoszenie rąk wysoko. No nie? Tutaj zazwyczaj jest ten problem, żeby uzyskać to pełne zgięcie gdzieś tam nad głowę. Zazwyczaj tutaj, tutaj jest problem, już pomijając aspekty tego, że po prostu się zamykamy, więc też wszystkie struktury nas ciągną, nie?
Jasne.
Do tego, do tego zgięcia. Więc poza właśnie kręgosłupem, poza barkiem, no też nasza głowa będzie na tym cierpieć. Lubimy tą głową obracać. No tutaj mamy główne narządy, które odbierają bodźce zewnętrzne, głównie posługujemy się wzrokiem, więc też chcemy, żeby ta głowa i wzrok chciały poprawnie funkcjonować i poprawnie się ruszać. No a jeżeli już pójdzie lawina i domino się ruszy i zacznie nas boleć kręgosłup lędźwiowy, no to już, <laughs> to już się zaczyna wszystko, dobrze wiesz o tym.
Jasne. E, czyli mamy tutaj połączenie z wieloma e, okolicami naszego ciała, więc ten odcinek piersiowy może być źródłem dolegliwości barku, może być źródłem dolegliwości takich jak, nie wiem, ból głowy, ból dolnego odcinka pleców. A jakie symptomy, być może bezpośrednio zlokalizowane w tej strefie, w odcinku piersiowym, w klatce piersiowej, powinny nas skłonić do tego, żeby być może skonsultować taki problem z fizjoterapeutą, trenerem?
Mhm. No przede wszystkim pierwszym takim objawem będzie już jakieś uczucie sztywności i napięcia, często pojawiające się z rana, ale też na przykład jak tylko siadamy do biurka, popracujemy sobie pół godziny i zaczyna nas boleć. Jeżeli na rowerze tak samo ten ból nie pojawia się po tamtych trzydziestu czterdziestu kilometrach, jak nie jeździliśmy, no bo wtedy to nie jest dziwne, po prostu to naturalne.
Jasne.
Ale jeżeli wsiądziemy na rower, przejedziemy dwie, dwie ulice i już zaczyna nas ten kręgosłup boleć i już zaczynamy czuć jakieś takie dziwne napięcie, sztywność. Często opisujemy to też jako taki ten ból między łopatkami, nie? Jak szukamy w, w internecie, to, to te słowo, ten ból między łopatkami pojawia się najczęściej.
Częsta fraza.
Częsta fraza, tak jest, więc to są takie pierwsze symptomy, czyli jakieś, jakieś takie napięcia, uczucie sztywności w tej okolicy, ale też to, co szybko się będzie pojawiać, o czym wspominałeś, czyli ta klatka piersiowa i oddech, nie? Jeżeli tam będzie mało ruchu, no to zacznie cierpieć na tym klatka piersiowa, no bo wszystkie żebra e, współgrają e, z, z kręgosłupem piersiowym z tyłu i z mostkiem z przodu, więc no to będzie wszystko na siebie wpływało, a jeżeli zaczniemy słabo oddychać, nie w pełni oddychać, no to zaczniemy mieć problem z, ze snem czy z, ze skupieniem się, no bo po prostu ten słaby i taki krótki oddech będzie wpływał na, na nasze samopoczucie i to zauważymy tak naprawdę może jeszcze nawet szybciej niż, niż po prostu ból czy jakieś na, napięcie, nie?
Jasne.
Tylko wtedy zamiast czwartej czy piątej kawy może właśnie warto zadbać o ruchomość w tej okolicy.
Oczywiście. Wspominałeś wcześniej o sportach walki. Czy same takie traumatyczne, urazowe elementy powinny nas skłonić do tego, żeby skonsultować się ze specjalistą?
Mhm. No w sportach walki na pewno, jeżeli chodzi o te traumatyczne, no to no tam zdarzy się kopniak na żebra czy, czy jakiś rzut, no to, to też powinno nas skłaniać do tego, żeby udać się do, do fizjoterapeuty, no chyba że to był naprawdę jakiś poważny wypadek, wtedy, wtedy może S O R będzie bardziej wskazanym miejscem.
Okej.
No ale też może być tak, że fizjoterapeuta odeśle na, do innego specjalisty czy, czy, czy na zdjęcie rentgenowskie, no bo też może się zdarzyć, że po prostu te objawy będą wskazywały na jakieś złamanie żeber. No ale nie jest to aż tak może częste, w sensie zazwyczaj jakieś te stłuczenia większość fighterów przetrwa.
Jasne.
Znam wielu i wiem, że są w stanie z o wiele gorszymi rzeczami pójść na kilkugodzinny trening, więc, więc raczej jeżeli trenujecie coś
Oczywiście, że tak.
nie siłowo, tylko M M A, czy, czy boks, czy inne sporty walki kontaktowe, no to może w ramach po prostu profilaktyki, sprawdzenia tego, czy, czy ta ruchomość jest tam odpowiednia, czy ten kręgosłup jest odpowiednio silny, czy może jakiegoś aspektu mu brakuje.
Kontaktowo.
Po prostu może to nawet na początku szczególnie nie wychodzić, ale gdzieś w kolejnych latach treningu takie wstępne zadbanie o, o te podstawy może potem fajnie, fajne efekty dać w przyszłości. No nie? A jeżeli...
Myślę, że na sam performance sportowy, nie? U, u osób, które gdzieś tam e, nieco bardziej, e, może nie tyle zawodowo, ale z myślą o jakimś wyniku mm, uprawiają sport, czy, czy jakąś tam aktywność podejmują, to no, ruchomość tego odcinka piersiowego i klatki piersiowej to jest coś, co, co może bezpośrednio poprawić ten wynik w krótkim czasie. No i mówiąc właśnie o kwestiach związanych z podjęciem jakiejś formy czy profilaktyki, czy już samej terapii, jak możemy ten odcinek piersiowy mobilizować, jak możemy trenować tą okolicę, żeby ją zabezpieczyć, żeby ją wzmocnić.
No to może podzielmy znowu to sobie na, na tych, którzy lubią więcej posiedzieć i na tych, którzy gdzieś tam więcej trenują, szczególnie właśnie te, te sporty, o których wspominaliśmy. Jeżeli dużo siedzicie, no to tak jak wspominaliśmy, ten kręgosłup sobie zaczyna sztywnieć, no bo te zakresy nie są nam potrzebne. Skoro siedzimy, no to organizm uznaje, że, że skoro czegoś nie wykorzystujemy, to to, to zabierzmy. Więc takie osoby warto, żeby dbały właśnie o tą rotację i o ten wyprost, o którym wspominaliśmy, ale tak samo o zgięcie czy zgięcie boczne, bo tak naprawdę jeżeli jesteśmy osobą, która dużo pracuje, no to ten ruch powinien być jak najbardziej ogólny, powinien być po prostu regularny i wielokierunkowy. Nie, nie skupiamy się na...
Czyli dbamy o trójwymiarową mobilność w związku z tym, że mamy bardzo dużo statycznych obciążeń, to chcemy pracować nad tym, żeby ten nasz kręgosłup, mówiąc e, mocno kolokwialnie, nie zesztywniał w tych naszych statycznych, e, statycznych obciążeniach.
Dokładnie. Szczególnie z uwzględnieniem właśnie tej rotacji i wyprostu tego zgięcia będziemy mieli więcej, no bo siedzimy, no to, to, te, to tak jest, tak jest.
Wszyscy się garbimy, nie? Jasne.
Nie ma też w tym do końca może nic złego w samym garbieniu, tylko w kwestii tego, że po prostu robimy to przez osiem, dziesięć, dwanaście godzin dziennie, no nie?
Jasne.
Bo jeżeli my tutaj sobie posiedzimy chwilę, to nic nam się nie stanie. A kwestia tego ważniejsza, nie?
Ilość tego czynnika jest zdecydowanie dużo bardziej Istotne.
Ale też z drugiej strony nie bójmy się tego kręgosłupa zginać, bo to jest też taki dość duży mit, jeżeli chodzi o trenowanie, czyli to, że ten kręgosłup ma być sztywny, wszystko mamy robić na prostych plecach, czymkolwiek one często są.
Jasne.
Więc jeżeli dużo siedzimy, no i ten kręgosłup jest w tym zgięciu, no to też trenujmy go trochę w tym zgięciu i trochę go wzmacniajmy. Nie muszą to być obciążenia kolosalne, no bo nie wykorzystujemy też tych obciążeń, ale muszą być to na pewno jakieś i nie bójmy się podnosić, dźwigać rzeczy ze zgiętym kręgosłupem, bo naprawdę to jest kolejna rzecz, która bardzo często się zdarza, szczególnie po traumatycznych przeżyciach, nie? Po tym jak, jak coś tam nas zakuło, jak się gdzieś schyliliśmy, no to potem się nie schylamy i wszędzie używamy przysiadu czy wykroku i to też jest okej, jeżeli dźwigamy coś naprawdę ciężkiego, no ale jak podnosimy telefon, to nie musimy robić idealnego przysiadu, nie?
Jasne. O, umówmy się, że jeżeli ktoś ym, schyla się po to, żeby zawiązać buta i, i łapie go ostry ból w wyniku tego, to zwykle nie sam czynnik schylania się jest tutaj elementem traumatyzującym, tylko coś w perspektywie czasu, czegoś było za dużo, coś nas przeciążało. To jest tylko wierzchołek góry lodowej tak naprawdę, e, więc y, starajmy się, tak jak mówisz, wzmacniać ten e, kręgosłup poprzez aktywności, które na co dzień tak czy tak wykonujemy, nie? Bo wtedy te tkanki są do tego lepiej przystosowane. A co z osobami trenującymi? Czy ich charakterystyka treningu e, powinna wyglądać nieco inaczej niż e, takiego pacjenta, który prowadzi mocno siedzący tryb życia?
Mhm. No na pewno, skoro, skoro robi coś innego, no to na pewno już powinniśmy dostosować to pod taką osobę. No i tutaj też, no trochę zależy, jakie jest e, doświadczenie w danym sporcie, no bo jeżeli ktoś sobie raz na jakiś czas pojedzie na rowerze, no to też ciężko go nazywać kolarzem, ale jeżeli ktoś naprawdę regularnie, powiedzmy już od kilku lat trenuje daną dyscyplinę sportu, no to jego ciało ogólnie zacznie się zmieniać, po prostu zacznie się dostosowywać pod, pod daną pozycję i jest to naturalne, nie powinniśmy tego zmieniać, że szczególnie w sportach asymetrycznych i ludzi wyrównywać, bo tylko pogorszymy ich wyniki, ich performance. No i tam zależnie znowu od jaki sport. Jeżeli będą to sporty uderzane, no to super by było wzmacniać tą rotację i wykorzystywać właśnie ruchy rotacyjne w treningu.
Okej.
Powinien być najpierw uzyskany tamten zakres ruchu, no ale on po prostu musi być potem wzmocniony. No i nie wzmocniony raczej samym ruchem czy jakąś tam najlżejszą gumą, ale jeżeli no, uderzamy z siłą potężną, no to i, i, i duży ciężar powinniśmy brać i, i duże obciążenia, czy to na wyciągach, czy, czy na sztandze w, w różnych ruchach rotacyjnych, no ale tam powinniśmy odwzorowywać ciężar, który, albo nawet przewyższać ciężar, który wykorzystujemy w rzeczywistości. Tak samo jeżeli uprawiamy jakieś tam zapasy, wracając do sportów kontaktowych i przerzucamy drugą osobę, która waży osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt czy sto kilo, no to trochę fikcją by było trenowanie na ketlu sześciokilowym, skoro idziemy na następny dzień na trening i przerzucamy kogoś, kto waży dziewięćdziesiąt kilo, nie?
Mhm.
Więc jednak zbliżajmy się do realiów i wykorzystujmy ten trening po coś niż, niż po prostu tak, aby sobie pochodzić. Także w sportach uderzanych dużo pracy nad właśnie tą siłą rotacji tułowia czy antyrotacji tułowia. A jeżeli chodzi o kolarstwo, no to tam skoro długa pozycja zgięciowa, to ją też trzeba wzmacniać tak, żeby bez problemu wytrzymywać w tym podporze, w tym zgięciu przez, no często trening trwa kolarski dwie trzy godziny, więc też powinniśmy kręgosłup do tego dostosować. Nie oznacza, że nie trenujemy reszty rzeczy, tylko po prostu to, to uwzględniamy, nie? Żeby te, żeby te zgięcie kręgosłupa było, było w, wzmocnione.
Zwracamy uwagę. Super. Dobrze, dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie i za te wszystkie cenne rady, którymi się podzieliłeś. Myślę, że będą one mocno sugestywne dla naszych pacjentów i wniosą coś do ich codziennej profilaktyki zdrowia, a wśród tych osób, które trenują, pewnie zwrócą im uwagę na aspekty, o których być może do tej pory nie myśleli i nie brali ich pod uwagę. Taką mamy nadzieję i co? Pokażemy jeszcze naszym e, oglądającym e, kilka prostych ćwiczeń, które mogą włączyć do swojej codziennej e, profilaktyki, tak żeby ten odcinek piersiowy był zadowolony i przygotowany do tego, żeby obciążać go, czy to pozycją siedzącą, czy jakimś bardziej specyficznym treningiem.
Tak jest.
Dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
<laughs> Również. Wielkie dzięki.